Cześć, to Ania z My Sweet Little Home. Witaj w kolejnym odcinku serii Pokochaj. Dzisiaj pokażę Ci, że nawet z małym budżetem i odrobiną kreatywności możesz całkowicie odmienić swój dom czy mieszkanie. Ten odcinek jest dla Ciebie, jeśli właśnie kupiłeś starszy dom czy mieszkanie, który wymaga remontu, ale budżet po zakupie nie pozwala na wszystko od razu. Chcesz, żeby było przytulnie, czysto i estetycznie, ale bez gruzu, kurzu i ekipy remontowej. To też film dla wszystkich, którzy mieszkają w swoim domu od lat i czują, że potrzebują zmian. Bo może wnętrze trochę Ci się znudziło, może brakuje w nim świeżości, albo po prostu potrzebujesz poczuć, że Twój dom ma w sobie to coś. Dziś pokażę Ci, jak to zrobić szybko, tanio i z radością, bez wyburzania ścian i bez remontowego chaosu. Znasz to uczucie, kiedy wchodzisz do łazienki i myślisz, te płytki pamiętają jeszcze lata 90. Rozumiem Cię świetnie, bo ja to uczucie znałam. Na szczęście w tej sytuacji nie trzeba tych płytek skuwać ani inwestować w generalny remont, żeby cieszyć się pięknym wnętrzem. Wystarczy puszka farby i trochę odwagi. Farby renowacyjne do ceramiki to dzisiaj prawdziwe cudo. Trzymają się mocno, są odporne na wilgoć i można je stosować nawet w strefach narażonych na wodę. Dostępne są w szerokiej gamie kolorów, więc możesz stworzyć dokładnie takie wnętrze, jakiego pragniesz. Przemalowanie płytek na biało, jasno-szaro lub beżowo momentalnie rozjaśni łazienkę i sprawi, że będzie wyglądała świeżo, czysto i nowocześnie. A jeśli masz ochotę na coś bardziej charakterystycznego, pomyśl o dodaniu ciemnej, eleganckiej zieleni lub granatu. W kuchni świetnie sprawdza się malowanie płytek nad blatem. To szybka metamorfoza, którą możesz zrobić dosłownie w jeden weekend. Malowanie płytek to przykład na to, że niewielka zmiana potrafi zdziałać cuda i pozwoli przesunąć w czasie generalny remont. Boazeria to dla wielu symbol dawnych lat, który wydaje się trudny do oswojenia. Ale prawda jest taka, że boazeria może być atutem Twojego wnętrza, jeśli dasz jej drugie życie. Zamiast ją zrywać i wchodzić w kosztowny remont, wystarczy pomalować ją na jasno. Najczęściej wybieranym kolorem jest biały, bo przepięknie rozjaśnia wnętrze i sprawia, że wygląda świeżo i lekko. Jednak równie dobrze możesz sięgnąć po ciepły beż, jasną szarość czy miętę. Pomalowana na jasno boazeria staje się stylowym tłem i dodaje wnętrzu klimatu. Świetnie wygląda z naturalnymi drewnianymi dodatkami, wikliną i lnianymi tkaninami. Zanim jednak sięgniesz po pędzel, warto najpierw przygotować powierzchnię. To etap, który naprawdę decyduje o efekcie końcowym. Przede wszystkim dokładnie umyj boazerię, usuń kurz, brud i tłuszcz, który mógł zebrać się przez lata. Jeśli drewno jest bardzo błyszczące, zmatuj je papierem ściernym, żeby farba lepiej się trzymała. Następnie przetrzyj całość wilgotną szmatką, żeby usunąć pył. Kolejny temat to meble. Nie wyrzucaj starych szafek czy komód. Jeśli mebel jest w dobrym stanie, a jedyne co Ci w nim przeszkadza, to jego przestarzały wygląd.
W bardzo prosty sposób możesz dać mu drugie życie. Wystarczy farba i pędzel. Matowa zieleń, jasny krem, klasyczna czerń czy pastelowy błękit. Każdy z tych kolorów może przemienić ten mebel w coś wyjątkowego.
Jeśli podoba Ci się ten film, zapraszam do kliknięcia subskrybuj.
A gdy bazę macie już gotową, czas na detale. Możecie zacząć od uchwytów do mebli. To mała rzecz, a zmienia naprawdę wiele. Zamień stare uchwyty na mosiężne, czarne lub porcelanowe, dopasowane do stylu wnętrza. W kuchni efekt jest natychmiastowy. Meble wyglądają jak nowe, mimo że to wciąż te same fronty. Jest taki element we wnętrzu, na który prawie nigdy nie zwracamy uwagi, a jednak korzystamy z niego po kilka, a nawet kilkanaście razy dziennie. To włączniki i kontakty, które z czasem żółkną, rysują się. I choć wydaje się, że są niewidoczne, to właśnie one potrafią nieświadomie postarzyć całe wnętrze. Dlatego warto na chwilę się im przyjrzeć i sprawdzić, w jakim są stanie. Nowe, czyste włączniki i kontakty potrafią dodać wnętrzu elegancji i spójności. To taki mały detal, który często zauważamy dopiero po wymianie, kiedy wnętrze nagle wygląda na bardziej zadbane, schludne i przemyślane. Obecnie w sklepach mamy ogromny wybór włączników i kontaktów, od klasycznej bieli po szare, czarne, aż po złoto, chrom czy miedź. Nie wszystkie ściany muszą być w jednym kolorze. Często wystarczy jedna efektowna ściana, żeby całe pomieszczenie nabrało nowego wyrazu. Świetnym rozwiązaniem na taką ścianę są tapety i fototapety, które wróciły w wielkim stylu. Możesz wybrać subtelny wzór w kwiaty, geometryczny motyw albo abstrakcyjny wzór. Połóż tapetę tylko na jednej ścianie, za sofą, za łóżkiem, za telewizorem. To doda wnętrzu głębi i stylu. Kolejna niezwykle efektowna metamorfoza to sztukateria. Wystarczy kilka listew przyklejonych do ściany i pomalowanych w tym samym co ściana kolorze, żeby stworzyć elegancki, nietuzinkowy efekt. Sprawdzi się to w salonie, sypialni, a nawet w przedpokoju. Jak widzicie, odświeżenie mieszkania nie musi oznaczać remontu generalnego. Wystarczy trochę farby, pomysłowości i odwagi, by stworzyć coś naprawdę pięknego. Każdą z tych zmian możesz zrobić w weekend samodzielnie, tanio, a efekt będzie naprawdę spektakularny i może cieszyć Twoje oczy do momentu, gdy zdecydujesz się na remont generalny. Daj znać w komentarzu, co chciałbyś odświeżyć u siebie. Łazienkę, kuchnię, a może przedpokój. I pamiętaj, nie trzeba mieć nowego mieszkania, żeby żyć pięknie. A jeśli ten film był dla Ciebie inspiracją, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i koniecznie wpadnij na kolejny odcinek serii Pokochaj. Do zobaczenia w następnym filmie.